Kochani, znajdujemy się we Wrocławiu nad Odrą, w bardzo pięknym miejscu i właśnie tutaj chcemy postawić sobie pytanie, dlaczego w Kościele katolickim powstały klasztory? Dlaczego zrodził się model życia monastycznego? Dlaczego istnieją tacy chrześcijanie, którzy próbują oddalić się od biegu tego życia, oddalić się od świata, zamieszkać w celi, czasem osobno jako pustelnik, a czasem w klasztorze, by tam prowadzić życie oddane Bogu? Zanim zaczniemy na to pytanie odpowiadać, wyjaśnimy kilka pojęć. Otóż już w trzecim wieku zaczął się rodzić taki ruch, który nazywamy anachoretyzmem. Z języka greckiego anachoreo oznacza oddalam się albo wchodzę w górę. Chodzi więc o tych, którzy oddalili się od społeczeństwa, by w samotności prowadzić życie oddane Bogu. Drugi ważny termin to cenobityzm. Otóż to słowo pochodzi od koinos i bios. Koinos wspólny, bios życie. Chodzi o wspólne życie, ale jednak w oddaleniu, w takim sensie, że mamy na myśli klasztory. Żyją tam mnisi, którzy żyją wspólnie, ale jednak każdy z nich ma swoją własną celę i prowadzi w pewnym sensie osobne życie, choć wspólnotowe. Istnieje także taki termin jak monastycyzm. Monastycyzm pochodzi od terminu monos greckiego, czyli jeden. Ktoś prowadzi życie w pojedynkę. Wreszcie grecki termin eremites, czyli eremici, wskazuje nam na pustelników. Dokładnie tak należałoby ten termin przetłumaczyć. A ponieważ cały ten ruch monastyczny i eremicki i anachorecki zaczął rodzić się w Egipcie, zapraszamy więc z Wrocławia do Egiptu.
Jesteśmy na pustyni egipskiej, w miejscu, gdzie powstała pierwsza pustelnia. To właśnie tutaj, w tych górach, pustynnych górach, schronił się święty Paweł Pustelnik, człowiek, który uchodzi za pierwszego mnicha, który postanowił żyć w odosobnieniu. Żył w trzecim wieku. Paweł Pustelnik urodził się w Aleksandrii i tam, gdy był młodym człowiekiem, pewnego razu udawał się do sądu. Miał bowiem być przesłuchany, natomiast napotkał na orszak pogrzebowy jednego z najbogatszych obywateli Aleksandrii. To tak bardzo go poruszyło, że pomyślał, ile warte jest ludzkie bogactwo, ile warte jest bieganie za pieniądzem. Postanowił na trzy dni schronić się i modlić. Oddalił się od swojego brata, bo żył wtedy jeszcze tylko ze swoim bratem. I po trzech dniach modlitwy, mówi tradycja, objawił mu się anioł. Anioł rzekł, że powinien udać się na pustynię i tam oddać się życiu pogrążonemu w modlitwie i pracy. Tak też uczynił i pierwszy pustelnik, Paweł, zamieszkał właśnie tutaj. Jesteśmy bardzo blisko jego klasztoru. W tym miejscu właśnie został on wybudowany. Popatrzmy, jak wyglądają te zabudowania. Wiemy także, że tutaj odwiedzał Pawła święty Antoni Wielki. On również daje początek życiu anachoreckiemu, życiu na pustyni. Jego klasztor znajduje się kilkadziesiąt kilometrów stąd i to właśnie tutaj, w trzecim wieku rozpoczął się ten nurt w kościele, który nazywamy nurtem monastycznym. Popatrzmy, że słowo mnich pochodzi od monos. Monos oznacza jeden. Chodzi więc o to, aby oddzielić się i zamieszkać na pustyni i tam szukać Boga. Witamy w Egipcie.
Jesteśmy na terenie najstarszego klasztoru na świecie. Jesteśmy w opactwie świętego Antoniego Pustelnika, zwanego także Antonim Wielkim, który urodził się w dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku w Górnym Egipcie. Gdy chłopak miał zaledwie dwadzieścia lat, jego rodzice już nie żyli. Miał młodszą siostrę i pewnego razu, gdy modlił się w kościele, usłyszał słowa Chrystusa: idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a później chodź za mną. Odczytał to jako ogromne wezwanie dla siebie, odczytał to jako Boże natchnienie, a ponieważ jego rodzina była bardzo bogata, rodzice zostawili mu ogromny spadek, więc yy, sprzedał wszystko rzeczywiście, co miał, rozdał ubogim, ale część owego majątku przeznaczył na opiekę nad swoją młodszą siostrą. I wtedy przybył właśnie do tego miejsca. Popatrzcie, jakie ogromne opactwo, yy, ogromny klasztor. Tutaj mieszka dzisiaj stu trzydziestu mnichów. Ym, upamiętniając właśnie to ym, pierwsze opactwo, pierwszy klasztor, który w ogóle powstał na świecie.
Εν
Antoni zasłynął tym, że gdy się modlił, to te modlitwy były bardzo skuteczne. Przychodziły uzdrowienia, uwolnienia spod wpływu złych duchów, więc bardzo wiele osób zaczęło do niego przychodzić i w ten sposób zaczął także gromadzić uczniów. Święty Atanazy, który był jego biografem, który mówił o tym, że Antoni właśnie gromadził uczniów, napisał w Vita Apolonii, czyli w takiej, przepraszam, w Vita Antoni, w biografii Antoniego, że było ich aż sześć tysięcy.
Antoni zasłynął także swoimi pismami. Pisał listy właśnie do swoich uczniów, do mnichów i to tam wyznaczył zasady życia ascetycznego, zasady pobożności mnisiej, ale co ciekawe, w, dwa, w trzysta jedenastym roku udał się do Aleksandrii, gdzie były zamieszki. To właśnie tam e, prześladowano chrześcijan. On przyszedł, aby dodawać im otuchy. I druga ważna rzecz to to, że korespondował z e, cesarzem Konstantym, Konstanty Wielki. E, Otóż popatrzmy, że w trzysta trzynastym roku Konstantyn wydaje edykt mediolański i od tego momentu chrześcijaństwo staje się religią dopuszczoną w Cesarstwie Rzymskim. Być może jest tutaj zasługa również Antoniego Wielkiego. Antoni zmarł w trzysta pięćdziesiątym szóstym roku, przeżył aż sto pięć lat. I dzisiaj mamy okazję zobaczyć miejsce, gdzie spędził ogromną część swojego życia. A oto kolejny obiekt klasztorny. Jesteśmy na pustyni Nitryjskiej. To właśnie w tych okolicach święta rodzina kilkukrotnie zatrzymywała się w swojej podróży. Jesteśmy w klasztorze świętego Makarego, który powstał tutaj w czwartym wieku i nieprzerwanie do dzisiaj życie monastyczne toczy się tutaj pełną parą. Mnisi wstają o czwartej rano, po swoich modlitwach zajmują się uprawą roli, sprzedają oliwki, sprzedają owoce, które tutaj hodują w sąsiednich sadach, a jest ich aż stu dwudziestu. Tradycja mówi, że w tym rejonie kilkukrotnie święta rodzina się zatrzymywała na nocleg i Jezus dokonywał cudów. Mianowicie, gdy brakowało wody, to często sprawiał, że wytryskała woda z ziemi, a także gdy wchodzili albo nawet przechodzili obok świątyń pogańskich, bóstw egipskich, to posągi tych bóstw padały na ziemię i się kruszyły.
Kilka takich wydarzeń miało miejsce w tych okolicach.